Marcepan, mascarpone i ta masa cukrowa! Przeszliście samych siebie w tym roku! Jestem pewna, że ten tort wygra krajowe zawody cukiernicze!
Ach, dziękuję, Pinkie.
Dzięki, że zgodziłaś się zająć transportem do Canterlotu.
Nie ma sprawy, to dla mnie przyjemność!
Przepraszam, ale moglibyśmy już wyruszyć? Ten tort trochę waży, co, Big Macintosh?
Tak.
No dobrze, przyjacielu! Idziemy na stację! Bardzo dobrze, pomalutku. Masz na grzbiecie cenny ładunek.
Tak, wiele miesięcy planowania i testów.
Wolałabym uniknąć... O!
Niech się państwo nie martwią. Rainbow Dash, Fluttershy, może byście pomogły? Tort dojedzie w całości.
<laughs> Och, oczywiście, Pinkie.
Jesteśmy tego pewni. <laughs>
Twilight, pozwól na sekundkę. Nie ma to jak magiczna bariera ochronna. Tak na wszelki wypadek. Applejack, Rarity, pomocy! No dobrze, kochani, już prawie jesteśmy w domu. Jak państwo widzą, tort jest w dobrych rękach. Teraz jeszcze trzeba będzie go wnieść.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń. Razem dzień i noc, mój kucyku. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Zagadka w ekspresie przyjaźni.
Dzięki, że pomogłyście mi wnieść tort do wagonu deserowego.
Dzięki, że zaprosiłaś nas wszystkie do Canterlotu na konkurs cukierniczy.
Jestem pewna, że to będzie wielkie wydarzenie.
Co tam wydarzenia? To jest tort i chcę go spróbować.
Założę się, że ten będzie najpyszniejszy ze wszystkich. Marcepan, mascarpone i masa cukrowa. Cała ta bogata, kremowa szlachetność marcepanu, stopiona w jedno z kwaskowatym mascarpone i otulona słodką, jedwabiście gładką masą cukrową. Marcepan, mascarpone i masa cukrowa razem to...
No właśnie! To najlepszy, najsłodszy, najładniejszy tort w całej Equestrii i na pewno wygra konkurs!
Nie liczcie na to! To ja, Gustave Le Grand! Najpierw ten wasz siermiężny wypiek musiałby pokonać w kategorii wybornych delicji moje ekskluzywne, eleganckie eklerki! Bez wątpienia wygram z nimi zawody, rozniosę konkurencję w pył i zostanę nowym czempionem!
Wybij to sobie z głowy!
Donat Joe, skąd ty się wziąłeś w Ponyville?
Szukałem ostatnio najważniejszych składników do mojego dzieła, czyli miasta racuchów! Kolorowa posypka i moje racuchy pokonają w przedbiegach wasze oklepane desery i uczynią mój sklep najsławniejszą cukierenką w Equestrii! <laughs>
Och, Joe! Ociekające tłuszczem racuchy nie mają ze mną szans. <laughs>
No cześć! Kim jesteś?
Jestem Mulia Mild. A to mój czekoladowy łoś z musu. Zostawi daleko w tyle wasze wypieki i przyniesie mi tytuł naczelnego cukiernika w Equestrii. O!
Droga pani, pani i ten łoś z musu jesteście w błędzie.
Twoje nijakie eklerki nie mają szans z racuchami!
Jedyny możliwy zwycięzca to tort marcepanowy!
Zwyczajny tort przenigdy nie pokona mojego łosia. O!
Jedno jest pewne, że jutro czekają nas zawody. Dobrze by było dojechać wypoczętym.
O!
Niesłychane! Nikt ze mną nie wygra.
Jestem dzisiaj wykończona.
Tak, ja też idę na sianko.
Nie! Nie słyszałyście ich? Trzeba pilnować! Mam całkowitą pewność, że to najlepszy deser w Equestrii. Oni też o tym wiedzą!
Więc...
Więc idę o zakład, że w nocy dojdzie do ataku sabotażu. Musimy trzymać straż!
Pinkie, trochę przesadzasz.
Nikt nawet nie dotknie twojego tortu.
Ależ tak! Jestem pewna!
Dobra, chcesz stać na straży, to proszę. My idziemy spać.
Nie, to nie. Ja z tobą zostanę przez całą noc. Obiecałam, że będę cię chronić i dotrzymam słowa. O! Stój, sabotażysto!
Niech no ja cię dopadnę! Aha! Och, całe szczęście, że nic ci nie jest! Ale wiem jedno, cukiernicy coś kombinują, więc nie spuszczę cię z oka, choćby nie wiem co! O, kto się tu czai? Nie waż się zbliżać do tortu, bo mnie popamiętasz! O, nic ci się nie stało? Ha! One mi mówią, że przesadzam. Ten tort to prawdziwe dzieło sztuki i wymaga takiej samej troski. Tort! O, wyglądasz wspaniale.
O, rety!
No właśnie, chyba należą mi się gratulacje za dobrze wykonaną robotę.
Nie wiem, czy nie za szybko chciałabyś spocząć na laurach, Pinkie. Popatrz.
Niby na co?
Co się stało?
Co jest? Nasze marcepanowe dzieło sztuki ktoś się okaleczył! Teraz musimy ustalić, kto je wygryzł.
Chyba raczej kto je nadgryzł.
Dokładnie, wygryzł i nadgryzł.
Zawsze lubiłam czytać kryminały i wiem, że śledztwo to jedyny sposób na wykrycie sprawcy.
Zgadza się? <laughs> I od tej chwili jestem prywatnym detektywem.
Ty prowadzisz śledztwo?
Tak, a Twilight Sparkle będzie moim piętaszkiem, który zadaje śmieszne i oczywiste pytania.
Dobrze, Pinkie. Może zaczniemy dochodzenie?
Pierwsze śmieszne pytanie, droga Twilight, na które odpowiedź brzmi...
Tak?
Nie! Ja wiem, kto to zrobił!
Pinkie, skąd niby możesz to wiedzieć?
Wiem stąd, że to jest oczywiste. Tego występku mógł się dopuścić tylko cukiernik, który dobrze wiedział, że jego deser nie może się równać z naszym marcepanowym dziełem sztuki. Czyżbyś przeczuwał, że twoje eklerki są do niczego? Gustaw!
Auć! Zabieraj łapy od tortu, draniu. O, rety!
Dlatego zniszczyłeś nasz tort i odebrałeś mu szansę na zwycięstwo w konkursie!
Ale to nie ma sensu!
Co masz na myśli, mój piętaszku?
Jeśli przywiązał cię do torów, to jakim cudem tu jesteś?
A, nie takie głupie to pytanie.
Poza tym tort nie został pocięty, ktoś go nadgryzł. Są ślady zębów.
To prawda, moja asystentko. Gustaw Legrand nie mógł tego zrobić, to znaczy, że zostało zniszczone przez kogoś innego. Przez kogoś, kto robi racuchy jak kluchy. Ot co, to był Joe! Znany wśród szpiegów jako Kuc. James Kuc. Tak więc użyłeś lasera, by wygrać!
Pinkie, tu nie ma laserowego systemu ochrony, a Joe nie jest przystojniakiem z filmów. Jest zwykłym miejscowym osiłkiem.
Ej!
Ale byłoby ci do twarzy w smokingu.
Ha, chyba masz rację, asystentko.
Chyba?
Kiedy się tak przyglądam innym deserom, widzę, że ten jeden nie może mi spojrzeć w oczy.
Pinkie, to łoś z czekolady.
Tak, a jego twórczyni wpadła w panikę na widok tortu.
A więc twierdzisz, że winowajcą jest?
Mulia Mild!
Wykończyłaś konkurencję, by zgarnąć główną nagrodę! Ha, powiedz, czy jesteś z siebie dumna, Mulia?
Pinkie, dość! To niedorzeczne. Spójrz na nią.
No, masz rację.
Dziękuję.
Och, taka byłam pewna, że tylko inny cukiernik mógł zniszczyć. W ten sposób wywindowałby swój deser na pierwsze miejsce, no bo spójrzcie na to miasto racuchów. Co za wspaniała konstrukcja z racuchów polanych wyśmienitym lukrem z kolorową, chrupiącą posypką. Czy te eklerki, takie smakowite z aksamitną czekoladą i lekkim kremem? Albo ten łoś z musu Muli Mild. Ach, ślinka leci na samą myśl o puszystym czekoladowym nadzieniu i kruchej, cudownej polewie z gorącej czekolady. Kto prócz nich rzuciłby się tylko na tort z marcepanu i mascarpone, zostawiając te delicje nietknięte? Teraz zupełnie nie wiem, kto to wygryzł. To wszystko staje się coraz bardziej tajemnicze.
Cóż, musisz przestać rzucać oskarżenia i poznać prawdę. Niech wszyscy wrócą do przedziałów, zaczniemy dochodzenie. Więc tak, Pinkie, jeśli chcemy rozwiązać tę zagadkę, musimy zbadać ślady. Ty byłaś na miejscu zbrodni przez całą noc.
Ha, chyba nie myślisz, że to ja!
Nie, ale może widziałaś coś ważnego.
Widziałam czyjąś sylwetkę.
Dobrze, cofnijmy się zatem trochę.
Ruszyłam za tym kimś biegiem przez cały pociąg. Prawie go miałam, ale zniknął.
Aha! Nasz pierwszy ślad. Chyba już wiem, kto to zrobił.
Tak szybko?
Tak, ale chcę mieć więcej dowodów. Co było dalej?
Usłyszałam coś z drugiej strony i dobiegłam aż do lokomotywy, gdzie zastałam konduktora dorzucającego do paleniska.
Konduktora mówisz? Ale to nie ma sensu. Co było dalej, Pinkie?
Cóż, wróciłam do naszego tortu!
Tak?
Nagle zasłony same z siebie opadły.
Ciekawe. Było coś jeszcze?
Odgłosy kopyt, uderzenie, a potem cisza. Odsłoniłam okna i zobaczyłam, że portret był przekrzywiony.
Ojej, co to takiego? Co dalej, Pinkie?
Już nic! Stałam na straży tortu przez całą noc. Znaczy, spałam przy torcie całą noc.
A rano połowy tortu nie było.
Właśnie!
Chyba już wiem, co się stało. Wezwij resztę pasażerów. Zaraz ujmiemy złodzieja.
Po co nas tu wezwała?
Ciekawi jesteście, po co was wezwałam?
Dobra jest.
Odkryłyśmy prawdziwego winowajcę tego zamieszania.
Ale jak?
Cóż, to proste. Gdy się popełnia zbrodnie, lepiej nie zostawiać śladów. Zwłaszcza tak oczywistych jak to.
Aha, niebieskie pióro! Wiedziałam, że to on! Gustaw Legrand!
Pinkie, Gustaw nie ma niebieskich piór.
Nie, bo się ufarbował!
Nie, Pinkie. Kiedy ścigałaś podejrzanego, on nagle zniknął. To dlatego, że odleciał. Jednak zostawił małą pamiątkę. Może nie? Rainbow Dash?
A ja nie lubię tortów.
Rainbow Dash to zrobiła! Sprawa zamknięta!
Wcale nie, bo w lokomotywie obejrzałam czapkę konduktora i w środku znalazłam to.
Więc znowu ty! Różowy włos prosto z twojej grzywy!
Ja nie mam w grzywie różowego, Pinkie.
Nosisz perukę?
Puszczaj!
Pinkie, pamiętasz? Pobiegłaś do lokomotywy, tam zobaczyłaś konduktora przy palenisku, ale to wcale nie był konduktor, to była Fluttershy!
O rety! Ja cię załatwię, Fluttershy!
Pinkie! Potem kolejny ślad trochę mnie zmylił. Pilnowałaś tortu, gdy zasłony opadły. To nie żadna tajemnica, tylko czary. Jednak kiedy złodziej próbował uciec, zostawił ślad na portrecie. Czy ktoś zauważył, że Rarity się dzisiaj jakoś inaczej uczesała?
Co? Czy to zbrodnia zmienić czasem uczesanie? Zbrodnią jest tego nie robić.
Czyżby?
Tak, jestem winna! Noszę sztuczne rzęsy! No i nadgryzłam tort.
I ja też.
Dobra, ja tak samo.
W twoich opowieściach był pyszny.
Delicje.
I taki się okazał.
Chciałam go sobie tylko skubnąć, jak dama.
Ale samo poszło.
Tak, nie dało się przestać.
I teraz strasznie mi głupio.
Nie gniewaj się.
Przepraszam cię.
Nie szkodzi. Grunt, że tajemnica się wyjaśniła.
Jeszcze nie. Wiemy już, kto nadgryzł tort marcepanowy, ale kto się dobrał do innych deserów?
No tak, Twilight. Wiesz co teraz?
Cóż, chyba wiem. Ty wiesz?
Szukamy śladów! Aha, aha, aha.
No, Pinkie, wiesz, kto wyjadł desery?
Oczywiście, że wiem! To byli nasi znajomi cukiernicy! O! Po pierwsze, Gustaw ma resztki musu na wąsach. A Joe ma eklerki na głowie! Za to Mulia ma posypkę na policzkach!
I co teraz powiecie?
Naprawdę mi przykro, Mulio. Według opisu Pinkie twój mózg był po prostu... Musiałem ugryźć.
A opis twoich pysznych eklerek sprawił, że nie można się im było oprzeć.
Podobnie jak to, co mówiła o mieście racuchów. Ślinka po prostu sama leciała.
Cóż, przyjaciele, zagadka się rozwiązała.
Tak, ale teraz nie mamy z czym się pokazać na konkursie.
Ja wiem, jak to naprawić. Dalej! Droga księżniczko, dzisiaj nauczyłam się nie wyciągać pochopnych wniosków. Trzeba poznać fakty, nim się kogoś o coś posądzi. Inaczej łatwo mu postawić niesłuszne zarzuty, czym go można zranić. A samemu się nieźle wygłupić. Od tej pory obiecuję zawsze najpierw poznać fakty. Niezła lekcja, co księżniczko?
Kawałek tortu?
Dziękuję, nie odmówię!